Jak i gdzie kupić obligacje skarbowe? Oglądaj do końca, bo powiem Ci także, ile możesz na nich zarobić. Cześć, w tym odcinku powiem Ci bardzo szybko i sprawnie, jak możesz zarabiać na obligacjach państwowych, jak kupić obligacje państwowe, jak zarabiać za pomocą nich trzy czy nawet kilka tysięcy złotych miesięcznie, to także jest możliwe. I dlaczego ogólnie warto kupić obligacje państwowe i dlaczego to jest jedna z najbezpieczniejszych inwestycji, gdzie Ty inwestując tutaj swoje pieniądze, swoje oszczędności, dosłownie nic nie tracisz. Jedynie to będzie niewypłacalne wtedy, kiedy państwo to teoretycznie, że tak powiem, zostanie, przestanie być wypłacalne, tak? Czyli musiała być jakaś, nie wiem, wojna nagle, czy coś w tym stylu, ale no nie zanosi się na to, że tak powiem, w Polsce, dlatego ogólnie obligacje skarbowe są najbezpieczniejszą inwestycją. Tak, jest to jedna z najbezpieczniejszych tutaj inwestycji. Też tutaj w takim artykule Ci tutaj przedstawię to wszystko. Tutaj masz przedstawione, czym są dokładnie detaliczne obligacje skarbowe i tak dalej. Ja Ci nie będę tutaj tego zanudzał, tylko przejdziemy od razu do konkretów. I tak, jeżeli chodzi właśnie o te obligacje, dlaczego są najbardziej bezpieczne, ponieważ no, tutaj jest pewne ryzyko niewypłacalności Polski, ale obligacje i tak to praktycznie no, najbezpieczniejsza forma inwestowania. Zysk jest właśnie umożliwiany i generowany przez Skarb Państwa. Jest to bezpieczna, zyskowna i prosta forma lokowania swoich pieniędzy. Możesz to zrobić dosłownie w kilka, kilkanaście minut. Zaraz Ci to też pokażę, w jaki sposób możesz je kupić. I właśnie można to kupić za pomocą strony. Jest oficjalna strona obligacje skarbowe kropka p l. Jest to no, tutaj strona, która jest właśnie tutaj stworzona przez rząd i tutaj możesz sobie właśnie kupić takie obligacje skarbowe. Tutaj też jest wyjaśnione, czym są obligacje skarbowe i tak dalej, jak możesz na nich za-, zarabiać, dlaczego warto kupić takie obligacje. I tak, jak kupić, może od razu tutaj sobie te obligacje powiemy i później też ile możesz zarobić na takich obligacjach, tak? Więc gdzie kupić, tutaj sobie przechodzimy do tego. Jak widzicie, tutaj to jest wszystko przez, no, potwierdzone przez Ministerstwo Finansów, tak, obligacje skarbowe. Pamiętajcie, że to jest jedna z takich najbardziej zaufanych, jest to jedno najbardziej zaufane źródło, obligacje skarbowe kropka p l. Pamiętajcie, żeby nie nabrać się na jakieś inne strony, więc kupujemy bezpośrednio tutaj, wchodzimy bezpośrednio na tą stronę obligacje skarbowe i tutaj właśnie możesz kupić te obligacje. I jak to teraz wygląda? Możesz je kupić właśnie za pomocą, za pośrednictwem internetu pod tym adresem, tak? Czyli to jest taka subdomena, gdzie jest zakup kropka obligacje skarbowe kropka p l, tak? Czyli tutaj też jest ten przedrostek, że tak powiem, zakup, tak? Czyli mamy obligacje skarbowe kropka p l i zakup kropka obligacje skarbowe kropka p l, tutaj możecie je kupić. I tak, ogólnie też można to nabyć w oddziałach P K O Banku Polskiego w całym kraju. Tam też są ogólnie właśnie takie punkty sprzedaży tych obligacji. Możesz też od-, zadzwonić tutaj pod telefon, tutaj macie telefon osiemset jeden trzysta dziesięć dwieście dziesięć i tam też możecie po prostu się no, aktywować to wszystko właśnie. Możecie się tam też dopytać po prostu, no, dopytać takie podstawowe informacje i później wszystko aktywować tam w punkcie sprzedaży obligacji i aktywacji dostępu przez telefon i tak dalej, ale najlepiej sobie to wszystko zrobić właśnie poprzez tą stronę zakup kropka obligacje skarbowe kropka p l. I co też jest ważne, to właśnie zakup tych obligacji Skarbu Państwa nie jest możliwy ogólnie za pośrednictwem internetu dla kont I K E obligacje i I K S E i I K S E obligacje. To musicie pamiętać. Ok, tutaj sobie klikamy to, nie dokonywałem wcześniej zakupu i tak dalej. I tutaj możecie sobie po prostu wybrać metodę rejestracji, tak? Możecie za pomocą właśnie konta I P K O, za pomocą tej metody się zarejestrować. Możecie się zarejestrować tutaj za pomocą przelewu. Na przykład sobie klikamy dalej i pamiętajcie, że także tutaj jest możliwe jakby ta weryfikacja, nawet jeżeli nie macie konta w, nie macie, posiadać, nie posiadacie rachunków P K O B P, tak, czyli dla posiadających rachunek w banku innym niż P K O B P. Ok, i tutaj po prostu no, wpisujecie po kolei te dane, tak, czyli imię, nazwisko, PESEL, typ dokumentu, numer rachunku dajecie sobie dalej, tam przechodzicie do tego, o tym też zaraz. I tak, jeżeli chodzi o też o listę placówek, to tutaj możecie na przykład w swoim województwie sobie je znaleźć. Powiedzmy, że ktoś mieszka, nie wiem, w Krakowie, no to wpisuję sobie tutaj województwo małopolskie, nazwa miejscowości Kraków, nazwę ulicy też możesz sobie wpisać oczywiście tutaj i tutaj możemy sobie zaznaczyć to i dajemy sobie pokaż wyniki. Jak widzisz, no tego jest naprawdę dużo, więc tutaj możesz sobie po prostu to wszystko znaleźć i tam możesz sobie także nabyć takie obligacje. Ogólnie, no, jeżeli nie chciałbyś tego robić przez internet czy coś, to możesz sobie to właśnie zrobić stacjonarnie. I teraz tak, jeżeli chodzi o samo oprocentowanie takich obligacji i to, ile możemy zarobić, to przede wszystkim zależy od inwestycji. Tak jak mówię, jest to jedna z najbardziej bezpiecznych inwestycji, którą możecie zrobić, ponieważ no tutaj ryzyko, że tak powiem, straty tych pieniędzy jest naprawdę no, praktycznie, że zerowe. I tak, teraz naprawdę będą nas interesować pewnie te liczby, ile możemy zarobić i tak dalej. I tak, jeżeli chodzi o takie na, najlepsze, że tak powiem, tutaj oferty z tych tutaj dostępnych, to też zależy od tego, na ile chcecie, że tak powiem, powierzyć pieniądze właśnie do Skarbu Państwa. Tutaj naprawdę warto rozważyć trzyletnie T O S oraz czteroletnie C O I indeksowane inflacją. Tutaj musisz też wiedzieć, że te procenty no, zmieniają się, na przykład w tutaj zmiennoprocentowym, tak? Dlatego warto sobie tutaj rozważyć, rozważyć tą trzyletnią T O S. Tutaj mamy stały procent, są to trzyletnie obligacje Skarbu Państwa. Według mnie to, by, to jest chyba najlepsza opcja tutaj obecnie, jaką możemy zrobić. I tak, tutaj jest to fajnie też opisane, że na przykład tutaj, jeżeli inwestujemy na przykład sto tysięcy w obligacje T O S, to naliczenie wygląda następująco. Pierwszy rok mamy właśnie kapitał sto tysięcy, powiedzmy, że tutaj oprocentowanie jest sześć przecinek dwa procent, nasze odsetki to jest sześć tysięcy dwieście złotych, czyli co rok otrzymujemy sześć tysięcy dwieście złotych na nasze konto, nic nie robiąc, tak? Drugi rok to jest no po prostu to samo plus te Ten kapitał plus te odsetki wcześniejsze, czyli sto sześć tysięcy dwieście złotych i tutaj te, te wynagrodzenie będzie większe, bo wiadomo, te sześć tysięcy dwieście złotych jeszcze doszło i mamy odsetki tutaj sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt cztery, łącznie mamy na koniec roku sto dwanaście tysięcy i trzeci rok tutaj macie oprocentowanie te samo plus tamte odsetki, no to jest tak zwany procent składany, tak, czyli reinwestyc-, reinwestujemy tutaj wszystko właśnie w to i na koniec roku tutaj tego trzeciego roku mamy sto dziewiętnaście tysięcy, no czyli praktycznie sto dwadzieścia tysięcy, ale od tego jeszcze trzeba tutaj zapłacić podatek, tak? Podatek Belki tak zwany, dziewiętnaście procent i, i tutaj płacimy sobie ten podatek w taki sposób, no, że po prostu od tej kwoty, której, z którą, którą, która jest zyskiem, tak, mnożymy to sobie razy zero przecinek osiemdziesiąt jeden i tutaj nam wychodzi na przykład no szesnaście tysięcy, tak, czyli z dziewiętnastu tysięcy, no tam prawie dwudziestu, tak, mamy tutaj szesnaście tysięcy finalnie, więc to jest całkiem niezła, niezła kwota, jak na to, że nic dosłownie nie robimy, tak, czyli szesnaście procent zysku można powiedzieć na czysto po trzech latach. I tak, tutaj też jest to fajnie opisane, jeżeli chodzi o C O I, nad tym też warto się zastanowić, bo to też jest indeksowane właśnie tutaj inflacją, tak, tutaj też jest to wszystko opisane, w jaki sposób to jest, w jaki sposób to jest liczone, tak? Więc to też możecie sobie tutaj wszystko sprawdzić. Ok, czyli tak podsumowując, jeżeli chodzi o ten film, to najlepiej tutaj wybrać te właśnie tutaj obligacje trzyletnie T O S lub ewentualnie, jeżeli chcecie też na jakiś tam większy, że tak powiem, okres czasu, no to nad tym, nad tymi tutaj możecie się zastanowić. Kupujemy je, tak jak mówiłem, tutaj prze-, przejdziemy sobie do tej zakładki zakup kropka obligacje skarbowe kropka p l i tutaj najlepiej jak sobie to po prostu kupimy, albo po prostu przez, bezpośrednio przez placówkę. I w tym filmie to tyle. Zobaczcie jeszcze naszego Discorda, zostawcie subskrypcję na tym kanale, zobaczcie naszego Discorda, jest tam już ponad pięć tysięcy osób, cały czas rośniemy w siłę, także dołącz do naszego Discorda. Dzięki za oglądanie, cześć, trzymajcie się, do następnego.